Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. A dzisiaj Łukasz Piszczek trafił do szpitala po meczu z Hoffenheim. Kontrowersyjne zachowanie Sergio Aguero. Dlaczego nie został wyrzucony z boiska? To koniec Virgila van Dijka. Czeka go długa przerwa. Erling Halland i jego transfer do Realu Madryt. Kiedy nastąpi? Oraz Grzegorz Krychowiak, który odpowiada hejterom. Zanim zaczniemy, mała informacja o konkursie. Jeszcze przez dwa najbliższe materiały trwa konkurs na taką oto piłkę. Co zrobić, aby wygrać? Musicie zasubskrybować mój kanał oraz kanał Typowy Futbol. Dodatkowo musicie zostawić komentarz pod dzisiejszym materiałem, opisując wasze opinie na przedstawione przeze mnie wszystkie tematy w dzisiejszym odcinku. Tak po prostu, żeby sekcja komentarzy nie była zaśmiecana. Ja już nie przedłużam i zapraszam was na dzisiejsze newsy. Kilka dni temu swoje mecze ligowe grali Bayern Monachium oraz Borussia Dortmund. Ci pierwsi wygrali 4-1 z Bielefeld, a dwa gole i asystę zdobył Robert Lewandowski. Borussia również wygrała, jednak skromniej, bo 1-0 z Hoffenheim. Jednak niezwycięski gol był najgłośniejszy w tym spotkaniu, a sytuacja z 15 minuty, kiedy doszło do faulu na Łukaszu Piszczku. Polak przypadkowo został uderzony w twarz przez Stefana Posza, który trafił defensora palcem prosto w oko. Medycy Borussii długo opatrywali Piszczka, który ostatecznie w 21 minucie musiał zostać zmieniony. To jednak nie koniec, ponieważ jak poinformował nas później prezes Borussii, Michel Zorc, prawy obrońca po meczu od razu trafił do szpitala. Rywal wsadził Łukaszowi palec w oko i nasz zawodnik zaczął krwawić. Po meczu od razu został odwieziony do szpitala. Mamy jednak nadzieję, że będzie mógł zagrać we wtorek. We wspomniany wtorek rozpoczynają się rozgrywki Ligi Mistrzów, a tego dnia swój pierwszy mecz na wyjeździe rozegra Borussia Dortmund przeciwko Lazio Rzym. Lucien Favre będzie miał niemały problem, ponieważ jeśli Piszczek nie zdąży wrócić do tej pory na boisko, to zabraknie piłkarza na prawą defensywę Borussii. Emre Can jest zawieszony, natomiast Zagadou, Nico Schulz oraz Schmelzer są kontuzjowani. We wtorek odbędzie się również hit tego dnia, czyli mecz Paris Saint-Germain z Manchesterem United. Korzystając z okazji, chciałbym Was zaprosić do mojej ligi typerskiej w aplikacji Noin. Będziecie się tam mogli zmierzyć razem z moimi innymi widzami, typując mecze. Dla najlepszego typera jest przewidziana nagroda i to uwaga, nie byle jaka. Do wygrania jest FIFA 21, dlatego naprawdę warto wpadać do ligi. Jak to zrobić? Już Wam tłumaczę. Wszystko jest zupełnie darmowe, bo liczy się dobra zabawa. Jak dołączyć? Musicie zainstalować aplikację ze sklepu Play, a następnie dołączając do ligi wpisać kod FTV i w taki sposób będziemy mogli wspólnie rywalizować. Czekam na Was! W sobotę swój mecz grał również Manchester City, który podjął u siebie Arsenal. Obywatele zapewnili sobie wygraną już w pierwszej połowie, po golu Sterlinga, który był jednocześnie autorem jedynego trafienia podczas tego hitu kolejki. Ale i w tym wypadku ani sam mecz, ani bramka nie jest nurtem przewodnim tego tematu. Pod koniec pierwszej połowy kamery uchwyciły moment, w którym Sergio Aguero nie zgadzał się z decyzją sędziny bocznej i złapał ją za kark, co jest surowo karane. Zobaczcie sami.
Argentyńczyk na jego szczęście nie zobaczył żadnej kartki, przez to Manchester mógł grać w jedenastkę do końca meczu, dzięki czemu zdobyli kolejne cenne 3 punkty. Drużyna Pepa Guardioli po 4 kolejkach zdobyła 7 punktów, zaliczając dwie wygrane, jeden remis i jedną przegraną. Zajmują oni dopiero 9. miejsce w Premier League, ustępując miejsca takim zespołom jak Leeds United czy Aston Villa, która w tym sezonie wyjątkowo dobrze sobie radzi. Beniaminek po 3 kolejkach ma pełną pulę punktów, a jeśli będzie tak grać do końca sezonu, to mogą powtórzyć osiągnięcie Leicester City sezonu 2015-2016, gdzie również jako beniaminek Premier League zdobyli Mistrzostwo Anglii. Piszcie w komentarzach, jak oceniacie zachowanie Sergio Aguero i czy powinien on zostać ukarany za swój czyn. Nie opuszczamy tematów sobotnich meczów, bo tego dnia również grał Liverpool, który zmierzył się w derbach z Evertonem. Zespół Jurgena Kloppa po raz kolejny się nie popisał i jedynie zremisowali 2-2. W poprzedniej kolejce zostali zniszczeni przez Aston Villa aż 7-2, ale wracając, w meczu doszło do ostrego starcia w polu karnym między bramkarzem Evertonu, Jordanem Pickfordem, a Virgilem van Dijkiem. Konsekwencje tego były takie, że Holender musiał opuścić murawę, a dla Liverpoolu nie został odgwizdany rzut karny, ponieważ Van Dijk wcześniej znalazł się na spalonym. Po pierwszych diagnozach usłyszeliśmy fatalne informacje. Kluczowy defensor The Reds zerwał wiązadło krzyżowe przednie w kolanie, a najgorsze jest to, że może on pauzować z tego powodu nawet 8 miesięcy. Krótko mówiąc, niewykluczone, że do końca sezonu nie zobaczymy już Van Dijka na boisku. To bardzo zła informacja dla Jurgena Kloppa, który nie ma drugiego obrońcy, który byłby umiejętnościami przybliżony do umiejętności Holendera. 29-latek na ostatnie 94 mecze, 93 rozegrał w pełnym wymiarze czasowym. To dzięki Virginowi Liverpool w końcu pozbył się swojego słabego punktu, jakim była właśnie linia obrony, a teraz ponownie będą musieli się zmierzyć z owym deficytem. Warto podkreślić, że przedstawione diagnozy są pierwszymi, więc po dokładniejszych badaniach informacje mogą być nieco łaskawsze dla kibiców Liverpoolu i samego klubu. Wielokrotnie w swoich materiałach poruszałem temat Realu Madryt i ich głównego celu transferowego, jakim był Kylian Mbappe. Kto ogląda na bieżąco moje materiały, ten wie, że priorytety królewskich w ostatnich tygodniach się zmieniły. Piłkarz PSG nie ma być już głównym celem klubu, a jest nim inny równie młody talent. Mowa oczywiście o Erlingu Haalandzie, który był fenomenem poprzedniego sezonu. Pierwszy raz głośno się o nim zrobiło we wrześniu zeszłego roku, kiedy to Norweg w barwach Red Bulla Salzburg hurtowo trafiał do siatki w meczach fazy grupowej Ligi Mistrzów. Świetna dyspozycja wtedy jeszcze 19-letniego napastnika wzbudziła zainteresowanie wielu topowych drużyn jak FC Barcelona czy Manchester United, który był bliski sprowadzenia zawodnika z Salzburga. Ostatecznie to Borussia Dortmund pozyskała Haalanda za bardzo dobre pieniądze, czyli 20 milionów euro, a kwota ta spłaciła się już zyskiem. Erling na chwilę obecną rozegrał dla Borussii 24 mecze, strzelił 21 goli i zaliczył 6 asyst. Jak na pierwszy rok w lidze z top 5 to świetny wynik. W obecnym sezonie 20-latek po 4 kolejkach ma na koncie 4 gole oraz zajmuje czwarte miejsce w kwalifikacji strzelców Bundesligi. Pierwszy jest Robert Lewandowski, który uzbierał już 7 trafień. Real Madryt musi liczyć się z tym, że Borussia raczej nie sprzeda Norwega zimą, a najprędzej latem. Druga rzecz to kwota. Haaland przez sam Transfermarkt jest wyceniany na 80 milionów euro, a Borussia może śmiało żądać za napastnika nawet 100 milionów, jeśli oczywiście utrzyma on swoją dotychczasową formę do końca obecnego sezonu. Zapewne nie należałyby w Realu do tak wysokich, co w przypadku Kyliana Mbappé, który w PSG przyzwyczaił się do wysokiej tygodniówki i równie wysokich premii.
Październikowe zgrupowanie reprezentacji Polski można śmiało nazwać najlepszym od czasu, kiedy selekcjonerem biało-czerwonych został Jerzy Brzęczek. Tego samego niestety nie może powiedzieć Grzegorz Krychowiak, który był chyba najsłabszym ogniwem kadry. W meczach z Finlandią i Włochami grał on opornie, popełniał głupie błędy oraz był mało widoczny, a nawet tacy zawodnicy jak Jakub Moder, który dopiero zaliczał pierwsze mecze w dorosłej reprezentacji, prezentował się znacznie lepiej. Po zgrupowaniu właśnie na Grześka też spadła największa fala krytyki i hejtu, a wielu internautów pisało, że Krychowiak w meczach biało-czerwonych poruszał się jak wóz z węglem. Dość dobijające porównanie, musicie przyznać. Krychowiak w sobotnim meczu uciszył jednak część hejterów i w meczu Lokomotivu Moskwa strzelił jedną bramkę, która zadecydowała o wygranej jego drużyny. Oprócz tego zdobył nagrodę zawodnika meczu, co w jego wypadku nie jest niczym nowym. Mimo tego wielkie gratulacje. Krychowiak w tym sezonie rozegrał już 9 spotkań w lidze rosyjskiej, spędzając na murawie łącznie 700 minut. Rezultat tego to 2 gole, co jest dobrym wynikiem jak na defensywnego pomocnika. Krycha jest kluczowym zawodnikiem Lokomotivu, na co może również świadczyć, że kilka razy występował on w opasce kapitana klubu ze stolicy Rosji. Miejmy nadzieję, że jego gra w klubie w końcu przeniesie się i na reprezentację, której fakt faktem od paru lat gra poniżej swoich możliwości. Piszcie, co o tym wszystkim sądzicie w komentarzach. W ostatnim czasie wydarzyło się wiele zabawnych momentów w świecie piłki nożnej. Koniecznie musicie je zobaczyć.
Damn, it's gonna be a long night. Yeah.
Frankie! Legende! Toppie!
Yes, great challenge.
W tym odcinku to by było już na tyle. Jeżeli się Wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Słyszymy się oczywiście już niebawem. Cześć!